Kaźmierska nagrała wyjaśnienie swojej sprawy. Dopadły ją poważne wątpliwości. Dagmara Kaźmierska po wybuchu skandalu związanego z jej przestępczą przeszłością zapowiedziała, że razem z prawnikami pracuje nad oświadczeniem, które ma na celu przedstawienie prawdziwego obrazu jej działalności sprzed lat. Teraz okazuje się, że celebrytka już dawno nagrała film, w którym odnosi się do tej sprawy. Kiedy go opublikuje? Dagmara Kaźmierska była gwiazdą telewizji i internetu. Nie spodziewała się, że znowu przyjdzie jej pokutować na grzechy sprzed lat. Celebrytka nigdy nie ukrywała swojej kryminalnej przeszłości. O swoich więziennych perypetiach napisała nawet książkę. Wspominała, że prowadziła agencję towarzyską i została skazana za sutenerstwo. Także w licznych wywiadach wypowiadała się na temat swojej przeszłości. Jej kariera nagle się zakończyła, kiedy na światło dziennie wyszły akta sądowe jej sprawy. Fakt dotarł do dokumentów, z których wynika, że kobieta dopuszczała się wielu różnych przestępstw. Postawiono jej aż siedemnaście zarzutów, w tym nakłanianie do gwałtu czy bicie pracujących dla niej prostytutek. Została skazana wyrokiem Sądu Okręgowego w Świdnicy w dwa tysiące dwunastym roku, od którego się odwołała. W dwa tysiące trzynastym roku Sąd Apelacyjny we Wrocławiu w części uchylał wyrok Sądu Okręgowego w Świdnicy z dwa tysiące dwunastego roku. W tym jednak uznał Dagmarę Kaźmierską winną popełnienia przestępstwa prowadzenia agencji towarzyskiej czy namawiania do gwałtu i pobicia. Dagmara Kaźmierska została skazana na trzy lata pozbawienia wolności. Dagmara Kaźmierska nagrała wideo w swojej obronie. Po wybuchu medialnego skandalu Dagmara Kaźmierska usunęła się z show biznesu. Nie zniknęła jednak z mediów społecznościowych. Naprawdę chciałam wam powiedzieć, ja nie jestem ani nigdy nie byłam zwyrodnialcem, tak jak to teraz gdzieś tam wszystko jest przedstawione. Ja miałam działalność, ostatni raz wam mówię tu na TikToku, zarabiałam, nie gnębiłam, to są dwie różne rzeczy. Człowiek zeznać może wszystko i różne pobudki nim kierują, bo papier przyjmie wszystko, oznajmiła Dagmara na TikToku.
Kaźmierska podczas jednej z transmisji na żywo w mediach społecznościowych podkreśliła, że pracuje z prawnikami nad oświadczeniem, które ma na celu przedstawienie prawdziwego obrazu jej przeszłości. Ja jestem najlepszym przykładem resocjalizacji w tym kraju, a wy dalej po mnie jedziecie. Jedziecie po mnie od piętnastu lat. Odkąd wyszłam piętnaście lat temu, słyszę, taka, śmaka i owaka. Żebym ka gwiazdka gwiazdka wa na rzęsach stawała, żebym wypruła sobie gardło, żebym serce, żebym płuca, żebym nerki obcemu oddała i tak jechaliście po mnie, jak po dzikiej świni. Teraz jedziecie dalej, pomimo tego, co było przed dwa tysiące dziewiątym rokiem. Dalej się pastwicie i po prostu, mam to gdzieś. Pastwcie się, mam to gdzieś. A jak szukasz pokory jedna, druga, dziesiąta, to nie szukaj jej u Kaźmierskiej. Kaźmierska nie ma, nie miała i nigdy mieć nie będzie pokory. A za to, co zrobiła złego, dawno odpokutowała i zapłaciła najwyższą cenę, mówiła celebrytka. Teraz okazuje się, że Kaźmierska już kilka miesięcy temu nagrała film, w którym odniosła się do skandalu, jaki wybuchł w mediach po opublikowaniu artykułów opartych na zapisach z akt jej sprawy. Wciąż nie wiadomo, czy celebrytka kiedykolwiek zdecyduje się opublikować to nagranie. Ja mam całe wyjaśnienie do mojej sprawy nagrane, słuchajcie, już wiele tygodni temu. Tylko wiecie co? Nad czym się zastanawiam? Zdania moich przyjaciół są mocno podzielone. Jedni mówią, daj, żeby nie było, że będą myśleć, że jesteś najgorsza. Drudzy mówią, olej, bo ludzie i tak jedni nie uwierzą, a drudzy będą pomstować na ciebie. Znowu będzie burza, znowu będą wyciągać słowa z kontekstu. Cały czas się nad tym zastanawiam, czy ja mam to upubliczniać, wyjaśniła Kaźmierska na TikToku. W dalszej części odniosła się do tego, jak potraktowali ją dawni przyjaciele. Właściwie, kto koło mnie był, dalej jest. Wszyscy zostali koło mnie oprócz właściwie dwóch osób. Jedna już szczekała od jakiegoś czasu. Druga osoba teraz się ujawniła i właściwie moje życie jest o wiele lżejsze bez nich, powiedziała była królowa życia. Nikt nie ma wątpliwości, że miała na myśli Edzie i Jacka, z którymi przez lata występowała w telewizyjnym reality show.